Kalimera, witam serdecznie. Co słychać? Wszystko w porządku? Taką mam nadzieję. No, ja dzisiaj pierwszy raz od 2-3 lat jestem w miejscowości Bali. Coś wspaniałego, proszę zobaczyć. Mała miejscowość, ale wystarczająco turystyczna, znana. Niedaleko od Rethymno, w gruncie rzeczy. Proszę bardzo, w otoczeniu gór, wzgórz, gór. No, z jednej strony, proszę, a z drugiej strony wspaniała zatoka z piękną plażą, bardzo znaną, plaża w Bali. Dla mnie to taka bardziej kameralna, bo tylko z tego miejsca do niej można dotrzeć. Coś wspaniałego. Dopiero przyjechaliśmy godzinę temu. Nie wiem, ile nam dzisiaj zejdzie. Postaram się jeszcze coś dograć później, żeby wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Witamy w Bali. Pozdrawiam i do następnej części filmu z Bali. Cześć. Witam, witam w drugim ujęciu. Tutaj jesteśmy z drugiej strony Ksechasa. <laughs> Bali z drugiej strony. I w poprzednim filmiku powiedziałem źle, że na tamtą zatoczkę się wpływa tylko z jednej strony. Dokładnie z Bali, stąd się wpływa. I ona sobie może sobie i przechodzi w lewą stronę. Zobaczcie, jak fajnie. W otoczeniu gór, morze w środku i wioska. Coś pięknego. My sobie tu jedziemy z bambusami dzisiaj. Bambusy już wjechały. Czekamy na zimne piwko. Tutaj jeden z współpracowników mieszka niedaleko. Ma 10 dni wolnego, więc przyjedzie z jakąś zakąską, tutejszą oczywiście tradycyjną, i jakieś zimne napoje, że tak powiem. Proszę bardzo, zapraszamy do Bali. Piękna sprawa. No co, jeżeli się uda, to postaram się jeszcze coś nakręcić z plaży, ale nie gwarantuję, bo wiecie, w pracy, w pracy, szybko, szybko, z jednego do drugiego, więc nie ma czasu na romantyzm, że tak powiem. Pozdrawiam, życzę udanego dnia.